Siemanko Ryjki, 29 maja 2021, drugi vlog i drugie podejście na Snowdon. Mała poprawka odnośnie ostatnich informacji z pierwszego vloga. Szczyt ma jednak 1085 metrów nad poziomem morza. Ostatnio właśnie w tym miejscu mniej więcej pokonała mnie natura. Porywy wiatru ponad 100 km na godzinę, do tego ostry grad i śnieg. Mniej więcej w tym miejscu wszyscy zawracali. Z racji tego, że to był mój pierwszy raz i ja się poddałem, a raczej matka natura wygrała ze mną. Drugie podejście, zobaczymy, co wyjdzie tym razem. Zostało jakieś 1,5 kilometra do szczytu. Pogoda 20 stopni, duszno, przydałby się jakiś wiatr. No ale nie ma co narzekać, zapieprzamy do przodu. Elo. Jeszcze tylko kawałek. Miło już widzieć szczyt. Ostatnio nie było mi to dane. Tam w oddali jeszcze kawałek i jestem na miejscu. No i mamy z tyłu widać już szczyt. Także kawalątek zostało. Ogarniemy to dzisiaj na 100%. Te chmurki tam nie wróżą nic dobrego. No ale już niedużo zostało. Wcześniej zapomniałem wspomnieć, że tak jak ostatnio wyruszyłem z Llanberis, czyli to jest jakieś bodajże 8 km w górę.
Ostatnie schodki do pokonania, widać już szczyt. Jakaś minuta marszu i jestem na górze. W tle widać jeszcze stację, do której dojeżdża kolejka. I zaraz jesteśmy na górze.
No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, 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 I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, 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 I'll be there.
Jeszcze kilka kroków i jestem na szczycie. Szczyt zdobyty. No i pora schodzić. Krótka przerwa na jedzenie. Godzina 17:53. Szczyt zdobyty. Teraz krótka przerwa na jedzonko z pięknym widoczkiem.
Cooking soul,
Udało się wejść. Teraz pora schodzić. Chmurki nadciągają, delikatny deszczyk. Po drugiej stronie zachodzi już słońce. Także coś pięknego, jaram się. Udało się pierwszy raz wejść. Na pewno wrócę tutaj nie raz.
Chmury wchodzą na szczyt. Pierwszy raz widzę takie zjawisko. Wygląda to fajnie. I tam w oddali nad oceanem zachodzi słońce. Coś pięknego. No i jak to w Walii, przy schodzeniu deszczyk przypomniał o sobie. Nic nadzwyczajnego oczywiście, standard. Tak cieszę się, że w pierwszą stronę nie miałem. No i jeszcze obowiązkowo magnes na lodówkę kupiony na szlaku. I na koniec fajne jeziorko w miejscowości Llanberis, z której wystartowałem. Wracając do domu, udało mi się załapać na taki zachód słońca.